Info Mazowsze to przegląd wydarzeń z terenu Mazowsza i powiatu płockiego. Prezentujemy aktualności oraz poruszamy istotne dla regionu sprawy. Dzięki wsparciu samorządu Mazowsza w tym roku w regionie płockim powstały nowe drogi, boiska, rozbudowano szkoły, przedszkola czy szpitale. Na ten cel samorząd wydał 290 milionów złotych. Choć inwestycji było ponad pół tysiąca, to jak zapewnia Adam Struzik, marszałek Mazowsza, najważniejszą była ta w Wojewódzki Szpital Zespolony w Płocku.
No to oczywiście ośrodek radioterapii w szpitalu wojewódzkim, który już jest w pełni gotowy, teraz go doposażamy. To jest inwestycja na ponad 120 milionów złotych, niezwykle istotna. Ona pozwoli w sposób kompleksowy leczyć choroby nowotworowe tutaj w Płocku. Pacjenci nie będą musieli jeździć do Warszawy, do Bydgoszczy. Będziemy mieli naprawdę najnowocześniejszy, myślę, w Polsce, w Europie ośrodek leczenia nowotworów, więc to jest moim zdaniem najważniejsza inwestycja.
Także przyszły rok to dobry czas na rozwój i inwestycje. Do podziału jest 900 milionów złotych. Samorząd Mazowsza przygotował 20 programów wsparcia, w których już można ubiegać się o dofinansowanie.
Kolejne wyjście naprzeciw oczekiwaniom samorządowców oraz beneficjentów ze względu na to, że przyspieszyliśmy znacznie, w pewien sposób ogłaszanie tych konkursów i programów wsparcia po to, żeby lepiej można było rozlokować te 900 milionów, które jest zaplanowane w projekcie budżetu, po to, żeby samorządy, beneficjenci, fundacje, stowarzyszenia mogły na spokojnie w 2024 roku wykonać te zadania.
Trwają nabory. Szczegółowe informacje na stronie mazowia.pl. Trwa remont dachu dawnego opactwa benedyktyńskiego w Płocku, gdzie obecnie znajduje się siedziba kurii diecezjalnej i część Muzeum Diecezjalnego. Ze względu na warunki atmosferyczne, wiatr, deszcz i bliską odległość od Wisły, konieczna była wymiana starej, uszkodzonej dachówki, która mogła spaść na parkujące pod budynkiem samochody, ale również zagrażała przechodniom.
Przede wszystkim będzie to wymiana tych części dachu na opactwie, ale też na baszcie, które uległy zniszczeniu. Będą wymienione dachówki i to, co jest potrzebne, a więc cała infrastruktura, blacha, poza tym instalacja odgromowa i to, co powoduje, że woda spływa z dachu, a więc rynny. Jest to konieczne, żeby można było zabezpieczyć cały budynek przed opadami.
Remont dachu jest możliwy dzięki dofinansowaniu, które uzyskała diecezja płocka.
Środki na remont w większości pochodzą z dotacji otrzymanej z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, to jest 600 tysięcy złotych, natomiast wkład diecezji płockiej to ponad 6 tysięcy złotych.
Wymiana dachówki ma potrwać do 8 grudnia.
Remont płockiej Podolanki przedłuża się jednak, jak zapewnia prezydent Płocka, z basenu będzie można korzystać już w grudniu. Na początek przyszłego roku zaplanowano otwarcie akwaparku Miodolanka, inwestycji, która powstała na osiedlu Miodowa w miejscu, gdzie jeszcze niedawno była szkoła podstawowa nr 17. Jej budowa zbiegła się w czasie z remontem pływalni Podolanka i mimo że ten miał trwać początkowo zaledwie kilka miesięcy, to z każdym upływającym terminem zakończenia prac zmieniał się termin oddania. Zapytaliśmy prezydenta Nowakowskiego, czy nie jest zaniepokojony tą sytuacją i co w związku z tym planuje zrobić.
Niepokoi to jest mało powiedziane. Powinienem użyć dużo bardziej mocniejszych słów w tym kontekście. Natomiast rzeczywiście zbieg różnego rodzaju wydarzeń sprawił, że ten remont przedłuża się. On wkrótce się zakończy. Ja mam informację, że rzeczywiście w tym roku w grudniu powinniśmy korzystać z basenu. Niestety z Podolanki, niestety nie w pełni. Jeszcze pozostanie kwestia oddania do użytkowania tych zjeżdżalni, które wymagają niestety nieco więcej czasu, też z powodów obiektywnych, ale jednak. Natomiast sądzę, że z basenu jeszcze w tym roku dzieci, młodzież, dorośli będą mogli korzystać już po remoncie tej głównej części. Natomiast mam nadzieję, że w miarę szybko również doczekamy się także tych zjeżdżalni.
Dodajmy, początkowo cała inwestycja związana z remontem Podolanki miała zakończyć się w grudniu 2022 roku. Jednak w trakcie prac okazało się, że ich zakres znacząco trzeba zwiększyć. Brakowało pełnej dokumentacji obiektu, a ekipa remontowa co chwilę trafiała na nowe usterki, które trzeba było usuwać. Problemy były także z gruntem pod przebudowywaną wieżę zjeżdżalni. Przypomnijmy, to największy remont basenu w jego ponad 20-letniej historii. Wymieniono niecki, powstało nowe zaplecze z szatniami, dwie nowe zjeżdżalnie dla dzieci i miejsce wypoczynku dla dorosłych. W ramach projektu Opowieści Świat jest bardziej skomplikowany niż nasze prawdy o nim w Muzeum Mazowieckim w Płocku można oglądać wystawę multimedialną Pochwała szczęśliwego przypadku poświęconą twórczości patronów projektu Franciszki i Stefana Temersonów. Tytuł wystawy nawiązuje do interaktywnego charakteru prezentowanych prac.
Ta wystawa jest w tej chwili czynna. Zapraszam, do połowy stycznia można tę wystawę obejrzeć. Jest ona, można powiedzieć, autorstwa czterech artystów. Jest to Wiktoria Davis, Krzysztof Rogala, Joanna Krzysztoń i Tomasz Pobóg-Malinowski. Jeśli chodzi o kontynuację tego projektu w przyszłym roku, to jeszcze i w tym nawet jeszcze planujemy warsztaty właśnie związane ze sztuką performatywną. No i wiosną koniec tego bardzo dużego, bardzo dużego projektu.
Na wystawie zobaczymy m.in. interaktywne instalacje audiowizualne czy esej dokumentalny. Wystawie towarzyszą pokazy artystycznych filmów animowanych.